Nie wszystko, co złamane, trzeba wyrzucać. Czasem wystarczy dotyk i trochę światła.
Mówią, że noc jest cicha, a ja słyszę krzyk, to echo serca pękłe, lecz dalej biją w rytm. Pod moim domem ludzie niosą cień, każdy z nich szuka kogoś, kto sklei ich sen. Mam dłonie z bliznym, z nich powstał mój znak. Nie złoto, nie sława, lecz prawdy smak. Widziałem zbyt wiele, by wierzyć w cud, a mimo to wciąż wierzę w ludzki trud. Czasem przynoszą lampy, czasem wspomnienia, pęknięte jak dusze, lecz pełne znaczenia. Nie mam narzędzi, mam tylko głos i tym głosem zszywam ich los.
Naprawiam świat, nie za pieniądz, tylko za spojrzenie, które trwa. Każda blizna to znak, że żyłam, że z popiołu rodzi się gra. Naprawiam świat, nie za pieniądz, tylko za spojrzenie, które trwa. Każda blizna to znak, że żyłam, że z popiołu rodzi się gra.
Była Ruth, jej echo wciąż gra. Uczyła mnie, że świat to nie gra, że czasem wystarczy filiżanka herbaty, żeby ktoś przestał czuć się jak nikomu nieznany. Nie mam bogactwa, mam spokój w duszy. Znam wartość ciszy, gdy serce się wzruszy. Każdy, kto przychodzi, zostawia tu coś, kawałek nadziei, wiarę lub głos.
Dzieci uczą starszych, że błąd to krok, a łza na policzku to też jest znak. Nie pytaj mnie, skąd biorę siłę, ona jest w tych, co znów uwierzyli.
Nie wszystko musi błyszczeć, by świecić naprawdę. Czasem najcichszy ton niesie najwięcej prawdy. Z popiołu się rodzę, z ognia mam głos, bo w każdym płomieniu odnajduję los. Nie jestem święty, jestem człowiekiem, który naprawia świat, kawałek po człowieku.
Naprawiam świat. Naprawiam świat, nie za sławę, bo cisza mówi lepiej niż dźwięk. Każdy cień to tylko droga, którą Feniks zna na pamięć. Naprawiam świat, nie za sławę, bo cisza mówi lepiej niż dźwięk. Każdy cień to tylko droga, którą Feniks zna na pamięć.
Naprawiam duszę,
Ogień i popiół, walczak trwa.
naprawiam duszę, naprawiam
Światło
światła
to też dźwięk. Mm.